Cześć, cześć, cześć i z tej strony Mazurka Plener, czyli Marta. Witam Was na kanale, no i zapraszam dzisiaj Was na krótki filmik. Filmik będzie o doniczkach, o nasionkach, o kiełkownicy i innych ładnych rzeczach. Dzisiaj pogoda nie sprzyja ogólnie spacerom, jest bardzo brzydko, wietrznie, no i panuje ogólnie taka niezbyt atmosfera na dworzu. Wczoraj byliśmy na spacerze, ale strasznie zmarzliśmy. Słońce, błękitne niebo, wszystko to było złudne. Naprawdę, gdy przyszliśmy po kilku godzinach na dworze, musieliśmy zjeść ciepły obiad i po prostu herbatę z cytryną wypić, bo naprawdę zmarzliśmy. No i cały wieczór ogólnie trzeba było się rozgrzewać. Naprawdę było wczoraj bardzo zimno. Tutaj mam dzisiaj przygotowane dwie doniczki. Chciałam Wam pokazać, co mamy w środku. Zgadnijcie, czy nie. I zobaczcie, co to jest, co to jest, co to jest. Tutaj mamy jedną, a tutaj mamy drugą. O, tutaj taki pączek wychodzi. Jak myślicie, co to jest? Otóż w pierwszej mamy kurkumę. I tutaj mamy już cztery właśnie takie młode pędy. Kurkuma jest sadzona z kłącza i jest to ogólnie roślinka w naszym klimacie doniczkowa. Niestety nie nadaje się do ogrodu ani do innych upraw. Niestety w naszym klimacie no to tylko jedynie uprawa doniczkowa się sprawdza albo w jakichś takich cieplejszych pomieszczeniach typu szklarnia. Kurkuma jest ogólnie rośliną jadalną, ale też ozdobną. Ma bardzo dużo odmian. Kurkuma jest byliną i należy do rodziny imbirowatych. Ogólnie pochodzi z Azji i daje takie piękne kwiatostany o barwie różowej, jasno-różowej, nawet do błękitnych. W drugiej doniczce mamy imbir. Zobaczymy, czy imbir uda nam się potem jeszcze rozmnożyć w jakiś sposób. No ale na razie sprawdzamy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że kurkuma nam tutaj wyrośnie i będziemy mieć piękne kwiatki po prostu o kolorze różowym. Zobaczymy, co z tego będzie. A dzisiaj ogólnie zdecydowaliśmy się na wykorzystanie naszych nasionek. Nasionka pokazywałam Wam już ostatnio w takim dłuższym filmiku o zakupach nasiennych właśnie z Biedronki, z Lidla i z firmy Legutko. Tutaj mamy, jak widzicie, te nasze nasionka na kiełki. I tutaj mamy Mieszankę taką łagodną, portulakę, rzodkiewkę, sałatę liściową i taką dębolistną. Jeszcze mamy szpinaczek. Te właśnie nasionka spróbujemy posiać, aby uzyskać sobie młode listki. Do obiadu, na kanapki, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy takie kiełkownice. Kiełkownice zakupiliśmy w Dicu. Ogólnie były w jakiejś dobrej cenie, no teraz akurat nie pamiętam dokładnie, ile kosztowały, ale są bardzo ładne, proszę bardzo, były mniejsze, większe, różne kształty. Mają one tutaj taką tackę, gdzie wlewa się wodę. Na górę jest taka tacka z siateczką i na tą siateczkę nakłada się nasionka. Zaraz będziemy siać tutaj nasiona, zobaczymy, jak wyglądają one jeszcze z torebek, więc poczekajcie, jeszcze Wam pokażę, jakie nasionka udało nam się dokupić. I jest to, Wielkanoc się zbliża, więc owies wielkanocny. Obawiam się, że nie doczeka Wielkanocy i zje go po prostu kot, jak to często bywa. Nie wiem jak wasze koty, ale nasz po prostu łasuch na wszystkie zielone rzeczy. Nawet ostatnio zjadł nam szafirki. Jeszcze mamy takiego ładnego patisona. Jest to patison wczesny gagat, bardzo fajna nazwa, zielonkawy, chyba będzie mieć taką miękką skórkę, tak mi się przynajmniej zdaje. Jeszcze mamy taką kolorową rzodkiewkę, bardzo ładna, biała, żółta, różowa, czerwona i to jest miks kolorów. I jeszcze mamy tutaj z legutko stewię. Stevia jest taką słodką rośliną, która zastępuje cukier. My wzięliśmy to na spróbowanie, czy uda nam się uzyskać z niej listki i będą one służyć ogólnie do deserów. Niektórzy też stewię dodają do napojów i normalnie słodzą nią wodę albo jakieś wody smakowe z jeszcze cytrynką na przykład, pigwą. Zobaczymy, czy to się ogólnie sprawdzi. No i tutaj mamy dwie kiełkownice. Nie wiem, czy wykorzystam dwie, czy jedną, zaraz zobaczymy. Więc zaraz ją otwieram. Rozetnę tutaj, mam nożyk specjalny akurat, więc rozcinamy. I jest tutaj kiełkownica, folia pójdzie. O, jeszcze nie pokazywałam Wam cebulki. Pawła cebulka. O, proszę bardzo, Paweł i reszta rodziny lubi cebulkę, więc też sadzimy. No, ja niekoniecznie jestem zwolennikiem, nie lubię. I kiełkownica składa się właśnie z dna i z siateczki. Tutaj na siateczce ułożę nasiona. Nie wiem, na co się tutaj zdecyduję, ale tak mi się zdaje, że najbardziej mam ochotę na tutaj rzodkiewkę.
Więc zaraz zobaczymy, nasion jest tutaj sporo. Nie wszystkiego chyba nie wykorzystam. O, tutaj producent nawet legutko podaje, że dodatek do twarogu i sałatek. Zobaczymy. O, jeszcze nie mogę tego otworzyć. Jakie to będą nasionka. I nasionka są takie, proszę bardzo. Nawet dosyć spore. I prezentują się one tak. O, już jedno uciekło. No i zobaczymy, zobaczymy. Zaraz tutaj ułożymy. Czy coś z tego wyjdzie, czy nie wyjdzie. Zrobimy sobie taką próbę. Będzie to troszkę taka uprawa hydroponiczna, wodna. Rozrzucimy je sobie tutaj, zobaczymy. Może do połowy tutaj dojadę z rzodkiewką, a na drugiej może jakąś sałatkę posieję. Jest to uprawa na listki, więc tutaj troszkę gęściej układam te nasionka. Proszę bardzo, proszę bardzo. Zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze dosypiemy. Więc w jednej części będziemy mieć rzodkiewkę, a w drugiej chyba jakąś sałatkę. W drugiej części spróbuję posiać jakąś sałatkę. Może to będzie ta mieszanka łagodna, bo bardzo mi się podoba. Jest to szpinak, rokieta siewna, burak i rzeżucha. Tak ładnie się prezentuje. Proszę bardzo, mieszanka łagodna. Zaraz sprawdzę, bo nie wiem dokładnie, jakie to są nasionka, czy duże, czy małe. Zaraz zobaczymy, czy będę musiała jeszcze użyć dodatkowo gazy, czy nie. Otwieramy, otwieramy. Nasionka są spore, więc siejemy bez dodatku gazy. O. Nasionka to ma ta mieszanka podobna, zaraz je wysypię. Ho, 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 a jednak zmyliło mnie. Troszkę podobne do buraka ogólnie.
No tutaj niestety jest taka drobnica, że niestety będę musiała użyć gazy, bo niestety to wszystko nam wsiąknie w wodę. No i muszę naprawić swój błąd. Nasionka okazały się drobne, więc muszę użyć jeszcze dodatku gazy. Tutaj mam akurat gazę półmetrową, którą będę musiała jeszcze rozdzielić na części, aby przykryć siateczkę i aby nasiona nie wleciały do denka naszej kiełkownicy. Tutaj mam gazę, zaraz ją rozłożę, przytnę. Gaza jest dosyć duża, więc muszę ją rozdzielić. To odłożymy na bok. Gaza dosyć spora, więc muszę ją przyciąć. No ja ucinam tutaj gazę. Niestety musiałam zmienić nożyczki, bo tamte były takie tępe, że nie dało się uciąć ani kawałka. I zaraz tutaj przytniemy sobie jeszcze mniejszy kawałeczek, aby to wyrównać wszystko i aby nasionka miały dobre podłoże. Jeszcze obetniemy chyba kawałeczek. Jeszcze może tą końcówkę. Więc jeszcze kawałeczek nam został. Ogólnie chyba lepszym sposobem byłoby kupić takie kompresiki, też cieniutkie. No i proszę bardzo, tutaj będzie jeszcze kawałeczek gazy. A jeszcze ją tutaj ułożymy. Może w tą stronę. I teraz na tą gazę jeszcze wysypiemy nasionka właśnie tej mieszanki. I tutaj jest różnorodność. Proszę bardzo, proszę bardzo. Mam nadzieję, że jakoś skiełkują. Te drobne nasionka to są nasionka sałaty, a większe to jest chyba szpinak, prawda?
Prawda.
No więc tutaj jeszcze, o, sypnęło mi się, może nie wylecą. Mam nadzieję, że puszczą korzonki i będą sobie ładnie rosnąć. Jeszcze tutaj dosypiemy, dosypiemy, dosypiemy. O, proszę bardzo. Tutaj potem troszkę ta gaza nasiąknie, więc powinno być im lepiej. O, proszę bardzo. Jeszcze taka strata nasionek. I oto są nasze nasionka posiane na kiełkownicy. Tutaj dokładam dno.
I tutaj macie taki oto otworek, gdzie dolewa się wodę. Zaraz dolejemy wody i będziemy czekać. Jak tutaj ładnie doleć. Hopsasa, troszkę mi się wylało. Zaraz tutaj dolejemy, dolejemy. Gdzie tutaj jest jeszcze ten poziom wody? O, jeszcze. Troszkę ciężko trafić, jak tak dużo wody jest w konewce, ale jakoś damy sobie radę. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, aby była siła podciągania. Więc lejemy, lejemy. Mam nadzieję, że kot nie dorwie się do tych nasionek i nie potraktuje ich jako piękna po prostu trawka do zjedzenia, bo różnie to może być. Dosyć dużo wody tutaj wchodzi. O, tutaj już widzę, że zaczyna siatka podmokać, więc chyba starczy. O, tutaj jeszcze. O, proszę bardzo. Tutaj jeszcze ułożymy naszą gazę, zmoczymy ją troszkę. O, już ładnie się tutaj ona układa. O, i teraz będziemy czekać, aż nasze nasionka wykiełkują. Ogólnie pierwszy raz korzystam z takiej kiełkownicy, więc mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie i będą nasionka na kanapkę. No ale zobaczymy. Podstawa to to, aby nie dobrał się do tego kot. Więc tutaj nasza kiełkownica jedna zrobiona, posiana jedna, aby sprawdzić, jak będzie się sprawować. I tutaj mamy jeszcze coś ciekawego do pokazania. Są to dwie książki, ogólnie jeszcze na takie wiosenne wieczory z deszczem. I są to dwie książki, Mieszkaj pięknie oraz Odetchnij od miasta. Jedna jest o wykańczaniu mieszkania, o dekorowaniu i także o pięknych wnętrzach i dodatkach, a druga jest o ucieczce za miasto, o bardzo ładnych zakątkach położonych w najdalszych częściach Polski, właśnie o ludziach, którzy założyli agroturystykę i prowadzą życie w stylu slow life. Bardzo fajne. I tutaj mamy właśnie opisy różnych miejsc podzielone na Różne części Polski. Jest tutaj i Warmia, i Śląsk, i Pomorze, Kaszuby. Naprawdę dodatkowo ładne opisy, ładne zdjęcia, bociany, domki, trawa. No przepiękne, przepiękne ilustracje i przepiękne wydanie. Jest jeszcze druga część tej serii. Może kiedyś ją nabędę, więc też Wam pokażę. A Mieszkaj pięknie. To książka chyba kupiona w Biedronce właśnie. O, 28 zł kiedyś kosztowała. I też bardzo ładne wydanie. O, i nawet radyjko otworzyło mi się podobne do tego, które posiadam. Ładne opisy, ładne zdjęcia, więc też bardzo przyjemna książka. Ja uciekam, sprzątam nasionka i muszę ustawić w dobrym miejscu kiełkownicę. No i ogólnie zapraszam Was na mój kanał, życzę miłego popołudnia, no i zachęcam do subskrybowania kanału Mazurka Plener, będzie mi bardzo miło, więc do zobaczenia, trzymajcie się ciepło i pa pa!